Witajcie. Już jakiś czas temu odszedł nasz wspaniały człowiek, a mój przyjaciel Zdzisław Oszczęda, badacz i znawca wody. Razem jeździliśmy po uniwersytetach w całej Polsce i rozmawialiśmy ze znakomitymi ludźmi. Profesor Car, profesor Kołodko, profesor Tomasik. Macie to wszystko na naszym kanale aTVBe. Dobrze wiemy, warto korzystać z bardzo dobrej wody plazmowanej, która pomogła tysiącom ludzi. Myślicie, że wraz z odejściem Zdzisława Oszczędy era Nantesa się skończyła? Otóż poznajcie syna Zdzisława Oszczędy, Wiktora. Posłuchajcie z uwagą.
Witam Państwa, mam na imię Wiktor, jestem synem Zdzisława Oszczędy. Część z Państwa może mnie kojarzyć z lawendowych bazarów, które organizowaliśmy, albo z różnych targów, w których braliśmy udział, lub w filmach, gdzie mignąłem czasem w kadrze. Nagrywamy ten materiał, by wyjaśnić, co dalej z naszą firmą i z wodą plazmowaną po odejściu mojego taty. W ostatnich dniach pojawiło się wiele pytań. Czy woda będzie jeszcze dostępna, czy zamykamy produkcję, czy mamy obawiać się przerwy w dostawach? Proszę Państwa, nic się nie zmienia. Firma działa dalej, a ja jako następca kontynuuję proces produkcji wody, którym zajmuję się od kilku lat. Znam każdy etap od podszewki i zamierzam rozwijać dzieło mojego taty. Choć na pierwszy rzut oka nie dorównuję mu doświadczeniem ze względu na swój wiek, to krok po kroku dążę, by osiągnąć jego poziom. Od dziecka obserwowałem, jak woda wpływa na zdrowie i pomaga ludziom uporać się z różnymi schorzeniami. Na targach, a czasem wśród rówieśników słyszałem: jesteś za młody, żeby się na tym znać, nie możesz być mądrzejszy od pana doktora. Moja wiedza nie wzięła się jednak znikąd. Wyniosłem ją z domu i z wielu godzin wspólnej pracy z tatą. Od badań w laboratorium nad właściwościami wody, przez produkcję, aż po budowę urządzeń do jej wytwarzania. Tato swoją przygodę z wodą zaczął w 2007 roku. Ja urodziłem się w 2005, więc dosłownie dorosłem przy źródle. Do dziś mam zdjęcie jako ośmiolatek z walizką wody i podpisem: uwierzcie, ja was uzdrowię. To był mój pierwszy krok na tej drodze. Podczas swojej przygody tato napotkał wiele barier. Przepisy prawa, ludzką nieufność, czasem obojętność, a nawet wrogość. On marzył o ratowaniu świata, ja jednak podchodzę do tego inaczej. Chętnie podzielę się wiedzą i pomogę tym, którzy są gotowi, ale nie będę na siłę przekonywał tych, którzy nie chcą słuchać. Podsumowując, misja mojego taty wciąż trwa. Będę opowiadał o potencjale wody i uświadamiał i wspierał tych, którzy chcą zmienić swoje życie na lepsze.
Dzięki, słoneczka, bądźcie szczęśliwi. Pięknego dnia. Pa, pa. Woda plazmowana nawadnia, oczyszcza i pomaga naszemu organizmowi w usunięciu niechcianych komórek. Dla widzów jest rabat 20%. nantes.pl, kod rabatowy 358.